Cześć, witajcie. Y, dzisiaj mm, to ja mm, oczywiście z powrotem. Dzisiaj zagramy sobie mapkę Escape. Ta mapka nazywa się Easy Escape. Ym, Easy Escape się nazywa. No, więc y, przechodzimy. Y, witaj na mapie, tak. O, lag. Sorry za te lagi wszystkie. Zasady. Y, nie oszukuj, nie cheatuj, graj na trybie pokojowym, możesz używać Optifine itp. Niszcz tylko i wyłącznie białą wełnę, nie niszcz innych klocków. Jest to mapa na jedną osobę, rób co ci mówią tabliczki, życzę miłej gry. Znowu mi się menu włączyło, jeśli chcesz, to nagraj. Zbieraj diaksy, bo to są punkt. No, dobra. Prześpimy się. Aha. Co mam w skrzynce? U. Kolejna skrzynka i diaks. Diaks na dobry początek. Więc zaczynaj, tylko otwórz drzwi. Easy. Może poskaczesz, łatwo. Lag. Mój skill parkurowca, jak zwykle. Nie, to raczej przez te lagi. Czekajcie, moment. No co się dzieje? Menu mi się tak samo włącza. Jeżeli wiecie, co z tym zrobić, proszę poradź, poradźcie. Napiszcie w komentarzach. Jezus. Dobra, jedną drabinkę mamy. Teraz drugą. Dobra, to ja może tutaj zrobię takie małe cięcie, bo teraz to ja tego nie przejdę. Więc do zobaczenia po cięciu. Dobrze, jesteśmy po przerwie. Yy, przejdziesz to. Od razu to jest wina tego programu, którym nagrywam, yy, bo trochę laguje. Kto tam jest?
A, mieliśmy nie rozwalać żadnych klocków. Jeju!
Nieruchomy.
Cicho, brat. X D.
Lecho.
No. Za długo by to trwało. Czy to jest wełna? Nie, tam nic nie ma. To jest wełna. Krowa. Aha, i nic nie ma w skrzyni. A może żeby sobie zostawić? No.
Here.
Sorki widzowie, ale ten program mi tak zacina, że normalnie, naprawdę, no, rozwala już to wszystko system. Nie da się grać. Muszę pomyśleć nad innym programem do nagrywania. Bo to przecież łatwy parkour jest. No jeju. Jak mi się zacina, jeszcze mi się samo menu włączy. Dobra, ale nieważne. E, tak. Nie wiem, znowu robić cięcie, czy nie?
E.
Uzjemy sobie coś. Dobra, teraz już możemy skakać. Z nicią przez świat. Dobra, zrobimy małe cięcie znowu, bo mi ten program laguje. No cóż, no to do zobaczenia po przerwie.
T.
Dobrze, więc przeszedłem już parkour.
Au.
Trochę, no właśnie, trochę mnie szkielet postrzelał.
Tutaj, tutaj.
I tak, no, wyglądam jak wyglądam.
Mm.
Brawo. Wejdź do wagonika i pociągnij dźwignię. Nie mam wagonika. O, już jest.
Lewy.
Wagonik, wagonik. To jedziemy. Mhm.
Ciekawa jazda. Smile. Let's smile. Co jeszcze? Pewnie długo auto robi to zajęło robić. Nakarm krowy i stwórz małą krówkę. Jak to się zrobiło? A jest już mała krówka. Chyba. Odsunąć się. Jest. Diaksy weźmiemy. No to tak, mamy krówkę. Co tam dalej trzeba? Creeper! Creeper! No, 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 no. That's easy.
No.
Dobra, ym, pociągnąć dźwignię. Mm. A, z G T A, to gang Ballasów, twoi wrogowie. Pewnie pamiętacie z G T A, jak nagrywaliśmy. Jeszcze wtedy ci w fioletowych strojach to byli oni. Dobra, cóż. Coś dla zabawy. Nie, to wygląda jak Wipeout. Au. Jeszcze raz. A w złym czasie trochę się. Jest. Proszę bardzo. Dziękuję strasznie. Tu co? Nie będę spał. To już ostatni kazet. Założymy sobie zbroję. Dobra, i lecimy. Ło!
Dobra. <clears throat> Sobie tutaj. O, lag.
Tak.
Mm. Jej. Czekajcie, bo coś się stało. Dobrze, w tym miejscu skończymy nasz escape. Nie powinienem tego robić, ale może jeżeli chcecie zobaczyć, zobaczymy się po cięciu w takim razie, więc no. Jak się okazało, to jeszcze nie koniec mapki, dlatego jeszcze każę wziąć y, y, perły. Ja już wziąłem. Y, ostatni poziom. Aby przemieszczać, rzucaj perłami. Mm. Jej. O co z tym chodzi? Do ściany się przylepiłem. Lol. Proszę, nagraj, to obejrzę. Dzięki za przejście mapki. Jestem bardzo wdzięczny. Przygotował mister Piwko. Moja pierwsza mapka. Wielkie dzięki. Myślałem, że tutaj zrobię jakieś przejście przez obraz, ale trudno. A nic nie mówił o punktach diaksowych. Nie, nie zrobił jednak. Więc tutaj się chyba pożegnamy. Dzięki za oglądanie, za obejrzenie mojego odcinka. Jeżeli Wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę oraz suba. I do następnego odcinka. Na razie, cześć!